Cześć. Dzisiaj opowiem Wam pokrótce o tym, jak czuję energię sierpnia. Generalnie tak tylko powiem, że ja widzę, że to, co przedstawiałam w ostatnich dniach w tych swoich odczytach dziennych, będzie kontynuowane, bo to jest naprawdę taki bardzo, bardzo głęboki proces, w którym się teraz znajdujemy. I przechodząc już do samego odczytu. Tak jak to właśnie jest w przyrodzie, że ten sierpień z reguły jest najbardziej gorącym miesiącem, tak samo ja tę energię odczuwam tak, jakbyśmy znajdowali się w takim garnku wysokociśnieniowym i tam, czy tego chcemy, czy nie, to zwyczajnie wywala nam wszystko na wierzch. Więc mogą nam się przydarzać sytuacje trudne, gdzie zaczynają się dziać niespodziewanie trudne rzeczy, na przykład w relacjach, w pracy czy w różnego innego rodzaju sytuacjach i to po prostu domaga się naszej reakcji. Także może to być taki dosyć turbulentny czas. Ja sobie tutaj będę patrzeć na notatki. Także mogą się pojawiać ważne i bolesne utraty, czy to właśnie w relacjach, czy na przykład utrata pracy, czy nagle zacznie nas wywalać na przykład z miejsca zamieszkania, czy to fizycznie z tego miejsca, w którym jesteśmy, mieszkania, domu, czy też z miasta, albo nawet z kraju. I tutaj mi przychodzi takie porównanie, że jesteśmy jak rozbitkowie. Płyniemy sobie, płyniemy, nagle na morzu rozhulała się wielka burza i jedyne, co pamiętamy, to ten moment, kiedy wypadamy za burtę, a następna już rzecz to kiedy budzimy się na lądzie i koło nas leży wrak statku. I to jest taki moment, gdzie tracimy to zewnętrzne, czego bardzo mocno kurczowo się trzymaliśmy. Ja nie mówię, że stracimy wszystko. To jest metafora, zaraz wyjaśnię, o co mi chodzi. W momencie, gdy tracimy to, czego tak kurczowo się trzymaliśmy, a co nie było tak naprawdę nami, to zaczynamy rozumieć, że faktycznie mamy tylko siebie, chociaż bardziej należałoby powiedzieć aż siebie.
I ja to wspominałam w jednym z tych odczytów dziennych, że wielu z nas, którzy rozwijamy się duchowo, wiemy na rozum, że wszystko zależy od nas. Natomiast teraz tak faktycznie zaczynamy to czuć. I jeśli popatrzymy sobie na siebie jako na tych rozbitków, którzy wylądowali na bezludnej wyspie, to zaczynamy doszukiwać się swoich potencjałów. Zaczynamy wykopywać je z cienia, tak aby przeżyć. Dalej w metaforze, tak? Bo w tym naszym życiu nie chodzi o to tylko, żeby przeżyć i być w tym trybie przetrwania, ale myślę, że to rozumiecie. I tak, tutaj zaczyna się działanie. Ty już nie czekasz na sygnały, ty już nie czekasz na znaki, ty już nie czekasz na pozwolenie z zewnątrz, ty już nie czekasz na przykład aż, nie wiem, retrogradacja Merkurego minie, czy innej planety. Ty po prostu zaczynasz działać. Bo to wołanie jest tak silne, że nawet rzeczy, które wcześniej przez parę ładnych lat mogły cię powstrzymywać, już nie mają takiej mocy. Zaczynamy się orientować, że to my jesteśmy alchemikami. I tak jak mówiłam, to od tego alchemik tak naprawdę nie chodzi o to, że on ma zamienić rtęć w złoto, czy cokolwiek innego w złoto, tylko on ma przetransformować swoje wnętrze. Bo jeśli wszystko zależy ode mnie i to, co jest na zewnątrz, jest tylko projekcją mnie, to ja zaczynam rozumieć, że ja nie mam, jak mi się coś nie podoba w moim wyglądzie, to ja nie mam pucować lustra, tylko ja mam zmieniać siebie. I tak samo jest z tą rzeczywistością zewnętrzną. Prawdziwa praca jest wewnątrz. Czyli tak naprawdę teraz jest moment ostrzenia swoich narzędzi do pracy w tej rzeczywistości. A tym narzędziem, które ostrzymy, jesteśmy my sami. To mi się zawsze tak przypomina, jak mój kolega mówił, że przychodzi kierownik na budowę i mówi i widzi, że jego pracownicy biegają w bardzo szybkim tempie w tą i z powrotem z pustymi teczkami. No i mówi, ale co wy robicie? Przecież to nie ma sensu. A pracownicy mu odpowiadają, kierowniku jest taki nie wiem, czy tu można przeklinać, że nie ma czasu załadować.
I to jest taki moment, gdy my zaczynamy sobie uświadamiać, że trzeba załadować. Czyli to ty jesteś tą osobą, która ma wszystkie potencjały, których potrzebuje. I wtedy zaczynasz inwestować w siebie, zaczynasz się rozwijać, zaczynasz pracować nad tym, co cię ogranicza i zaczynasz też w końcu widzieć w ogóle te swoje potencjały, bo też w jednym ze swoich filmików ostatnich tłumaczyłam, że wielu z nas zaczyna rozumieć, że w tym cieniu mieli nie tylko różnego rodzaju programy i ograniczenia, ale też właśnie zablokowane potencjały, moce, talenty duchowe i tak dalej. Ok. I następny taki moment jest w czasie, kiedy do ciebie zaczyna w końcu docierać, kim ty jesteś i po co tutaj jesteś. I zaczynasz to realizować. I to jest też taka sytuacja, gdy wielu z nas zaczyna rozumieć, że ta droga, którą przeszliśmy, ta transformacja, to jest tak naprawdę ten skarb i to złoto, które powstało w procesie tej alchemii. Jak to napisał William Shakespeare, ty jesteś alchemikiem, rób złoto z samego siebie. Czyli może być teraz wiele takich osób, które, tak mówiąc brzydko, zaczną sprzedawać swoją transformację. Czyli przeszłam jakąś tam ścieżkę, czegoś doświadczyłam, coś wypracowałam. Wychodzę, zaczynam mówić o tym innym, którzy jeszcze gdzieś tam na tej drodze są troszkę dalej. I to jest ten moment, o którym też mówiłam w którymś ze swoich odczytów dziennych, że dużo ludzi już po prostu tą swoją transformację, tą swoją ścieżkę duchową, te swoje dary duchowe, tak zwaną misję duchową, zawsze podkreślam, że mówię to w cudzysłowie, zaczyna przekształcać w swoją pracę zarobkową, bo po prostu wiedzą, że gdzieś tam w przestrzeni jest mnóstwo takich osób, które też zmagają się z tymi tematami, z którymi zmagali się oni wcześniej i że mogą im pomóc. I wtedy, jak już ta transformacja się dokonuje, to zaczynamy wychodzić ze starych miejsc, ze starych sytuacji. To o tym mówiłam na początku, że nas po prostu wypycha ze starych relacji. I dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że jeśli w danym miejscu, w danej pracy, w danej relacji trzymał nas jakiś określony program, I ty teraz ten program puszczasz, to tak jakby nie ma już odwrotu. To jest taka postawa pod tytułem więcej tam nie wrócę, ale nie z miejsca wnerwienia, tylko z miejsca zrozumienia, że jeśli ja na przykład byłam w relacji kat-ofiara i wyszłam z tego programu ofiary i ta osoba, która była dla mnie w roli kata, nie wyjdzie z tego rezonansu, to wtedy ja odchodzę. Jeśli wyjdzie, no to przetransformujemy się razem, tak? I wtedy ta relacja może trwać. Jeśli ja jestem w jakiejś pracy na przykład, bo podświadomie, czy nawet świadomie operuje mi jakiś program, że ja sobie nie poradzę w innej pracy, bo na przykład nie mam wykształcenia, nie mam czegoś tam, jestem za mało zdolna i wychodzę z tego, bo popracowałam sobie nad swoimi przekonaniami, nad poczuciem wartości, to ja już więcej nie wrócę do takiej pracy, która jest poniżej moich możliwości. Mam nadzieję, że rozumiecie. I czasami to jest tak, że, bo oczywiście tutaj wchodzimy już często w trudne decyzje, które wymagają od nas nieraz trudnych działań i może być po prostu ciężko. I czasami tak możemy się oglądać na jeszcze te stare sytuacje, te stare relacje, bo to pachnie takim znajomym komfortem, takim niby to spokojem, bo to jest znane i tak dalej. Ale ta postawa, gdzie to po prostu nie da się już tego odzobaczyć. Jak już zobaczyliśmy to, w czym byliśmy i dlaczego, i to w sobie głęboko przepracowaliśmy, to tak naprawdę nie ma takiej opcji, żeby wrócić do tego starego. Ja mówię o prawdziwym przepracowaniu, a nie o iluzji przepracowania czegoś, bo jest też cała grupka ludzi, i o tym też mówiłam w swoich dziennych odczytach, która wybierze tą iluzję mimo wszystko, nie wybierze zmiany. Ale ja teraz mówię o ludziach, którzy wybierają zmianę i rozwój. I to jest tak jeszcze a propos tego takiego patrzenia czasami z tęsknotą na to, co było w przeszłości, no bo oczywiście, że może tak się stać, jeśli na przykład zrezygnowaliśmy z pracy i teraz szukamy nowej i po prostu nie masz źródła dochodu. Albo rozwiodłaś się z mężem i teraz musisz sama zajmować się dziećmi i tak dalej.
To zastanawiasz się, czy na pewno dobrze zrobiłaś, czy dobrze zrobiłaś. Ale te momenty takiego, i możesz też na chwilę nawet wrócić do tej starej sytuacji, mogą cię porwać stare programy, ale te momenty będą już coraz krótsze. Będziesz je coraz szybciej wyłapywać. Czyli mogłaś, czy mogłeś w czymś siedzieć nawet parę lat, ale jak już ci się to odklika, to potem naprawdę zajmuje to parę chwil, żeby zrozumieć, że na przykład znowu ci ładnie pachnie ten sam stary, dobry schemat, ale patrzysz wtedy na to, obejmujesz to sobie refleksją i widzisz, nie, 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 to nie są już wartości, którymi ja się kieruję. Ja już mam poczucie wartości i nie pójdę do pracy poniżej tej wartości, tak? Albo ja już nie jestem ofiarą, nie wrócę do męża, który mnie bił i tak dalej. Mam nadzieję, że rozumiecie. Mimo że teoretycznie był tam jakiś komfort i jakiś spokój, to mimo wszystko, mimo że może być trudno na początku, to i tak wybierasz pójście w rozwój. I teraz też dla wielu osób widzę, że są w takim momencie, gdzie tak jak się załadowuje jakiś program na komputerze i my tak patrzymy, że to tak rośnie 1%, 2, 10, 20, czasami to tak leci szybko, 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 szybko na początku i potem dojdzie do tego 99 i się zatrzyma. I tak czekasz, i czekasz, i czekasz, i czekasz. To jest właśnie ten moment, kiedy ty czekasz. I tak naprawdę ogromna większość twojej transformacji się już dokonała. Ale to przejście w to nowe jeszcze nie, bo jeszcze nie ma 100%, czyli ty masz teoretycznie 99% tego programu załadowanego, ale tak faktycznie to go nie masz. Czyli ty będziesz wiedzieć, co się stanie tam, po tej drugiej stronie, jak już to się załaduje na 100%, tak? Ty możesz mieć jakieś wyobrażenia, jak to będzie, kiedy już będziesz mieć ten program na komputerze, do czego go użyjesz i tak dalej, ale na 100% tego nie wiesz, dopóki tam się nie znajdziesz i nie zaczniesz go używać. Czyli ja mówię o takich sytuacjach, gdy ty nie jesteś już tym, kim byłaś czy byłeś, ale nie jesteś jeszcze tym, kim masz się stać. I oczywiście ten 1% dla różnych osób przeskoczy prędzej czy później. To bym też tak porównała, że na przykład jedziesz z Polski do Portugalii. Musisz przemierzyć całą Europę i przejeżdżasz już tam na przykład te 3,5 tysiąca kilometra, ale zatrzymałaś się czy zatrzymałeś się na granicy Portugalii z Hiszpanią. Jeszcze jesteś w Hiszpanii, jeszcze nie jesteś u celu. I to oczywiście patrzyłaś sobie na zdjęcia, jak to będzie, wszystko masz zaplanowane, masz zabukowane hotele, wiesz, gdzie się wybierzesz, czyli masz wyobrażenie, ale jeszcze tam nie jesteś.
I to może być taki bardzo frustrujący moment, że ty tak naprawdę nie wiesz, czy ta cała podróż ma sens, czy ona doprowadzi cię do tego, do czego ty chcesz. I tutaj nie mogę poradzić nic innego jak trzymaj się swojego kierunku, trzymaj się tego, co ci mówi twój wewnętrzny kompas. Bo to jest właśnie taki czas. Sierpień, jeszcze widzę, to jest taki czas, gdy jesteśmy, można powiedzieć, na progu. Ale jeszcze go nie przeszliśmy. I jak już przejdziesz, czyli załaduje ci się ten program na 100%, to ty zrozumiesz, co było na tej twojej ścieżce wcześniej. Czyli na przykład pomyślisz sobie, nie wiem, gdzieś tam jak byłam na 50% załadowania tego, a to mogło trwać naprawdę latami cały ten proces. Także dlatego mówię, że to jest wielkie, bo to jest ten czas przeładowania naprawdę wielkich, wielkich procesów i przejścia na drugą stronę. Ty możesz sobie pomyśleć, no dobra, no to 5 lat temu byłam na tym etapie 50%, wtedy wydarzyło mi się to, to i to. I ty nagle zaczynasz rozumieć, że to wszystko było ważne. Każdy z tych procentów złożył się na te 100. Wszystko, czego do tej pory doświadczyłaś, doświadczyłeś, były ważne, bo złożyły się na to, że ta podróż dobiegła końca i teraz już jesteś w innej rzeczywistości. Mam nadzieję, że to rozumiecie, że to Was wspomoże. Na razie to tyle, jeśli chodzi o sierpień. Będę też na pewno starać się regularnie wrzucać takie właśnie dniówki, gdzie będę mówić o aktualnych energiach. Jak macie jakieś pytania, to oczywiście zapraszam. Zapraszam również na sesje, na odczyty energetyczne personalne i na inne moje sesje. Oferuję też 15-minutowe konsultacje darmowe, niezobowiązujące. Dane do kontaktu znajdziecie w opisie, czy też w moim bio, w zależności od tego, gdzie mnie oglądacie, albo na kanale. Tak więc serdecznie zapraszam i dziękuję za dzisiaj.